Zima, jaka w tym roku jest, każdy widzi. My jesteśmy w Wiśle na Rowienkach. Deski tu w tym tygodniu z naszą nową trenerką.
Wyjątkowo kobietą. Paulina Ligocka, brązowa medalistka Mistrzostw Świata w halfpipe'ie, która będzie się przyglądać naszym poczynaniom.
Witam.
To może Ci się uda w nas coś wtłoczyć.
Mam nadzieję.
To chodźmy, spróbujmy. To co, wstajemy, patrzysz i podziwiasz.
Tak jest. Próbujcie.
Ogień.
Dobra, to Witek najpierw, bo ja się go boję.
Ja stoję.
On się sam siebie boi.
Jadę. Tylko że tu jest trochę ślisko.
A to Witek tak specjalnie upada?
Witek, to nie wakacje, wstawaj i do roboty, bo stoisz na mojej drodze.
Ania 4 z plusem, Witek do poprawki.
Witek, chodź do nas!
Biegnę. Dobrze, więc to może zjedźmy razem i pokażesz mi raz jeszcze, jak to zrobić poprawnie.
Dobra, krok po kroku.
Więc dobrze, stoję i jakoś w miarę próbuję.
A więc tak. Odpuszczaj sobie przednią krawędź, jak chcesz mieć większą prędkość, po prostu palce bardziej w dół.
Aha.
Później kontrolujesz, uginając czy zginając bardziej staw skokowy.
Rozumiem.
Ręce szeroko, szeroko i ugięte. Trochę przed sobą.
Aha.
I ugnij nogi bardziej, równolegle.
Jeszcze bardziej?
Jeszcze bardziej. I pamiętaj o rękach. Ręce przed siebie bardziej ugięte.
Zrób zimny łokieć!
Tylko na obie ręce.
Mhm.
Witek nie będzie na pewno gwiazdą tego odcinka, ja też będę sobie teraz jechała w dół.
Drugim sposobem ześlizgiwania się jest ześlizgiwanie się tyłem. I właśnie teraz będziemy to robić.
Tego jeszcze nie robiliśmy.
Dzisiaj jeszcze nie.
I będzie bolało.
W ogóle jeszcze tego nie robiliśmy.
Zależy, jak ci pójdzie.
To już wiem, że będzie bolało.
I tak jedziesz w dół.
No już prawie skręcasz. Popatrzcie. Kolana swobodnie, nie muszą być do przesady, bo wtedy
Tracę równowagę.
stopy łatwo tracą kontrolę.
Aha, tak.
Jedziemy w poprzek, ręce szeroko i na palcach bardziej.
Panowie, jedziemy do was. I w miarę sprawnie.
Przygotowujemy sobie właśnie boks pod następny odcinek, a tymczasem Witek! No dobra, dość, nie róbmy wstydu.
A tymczasem
Paulina, musisz nam opowiedzieć o swojej karierze. Odłóżmy te łopaty i tak chyba nic z tego nie będzie. Powiedz mi, jak zaczynałaś?
Jak zaczynałam? No mniej więcej tak jak wy, tyle że ja to robiłam raczej wszystko bez instruktorów, bez pomocników. Byłam takim, nie aż tyle, <laughs> jakieś 10, no 10-11 lat temu zaczynałam.
i 15 lat temu.
Ciekawostką jest to, że jeszcze nie potrafiłam skręcać, a już najeżdżałam na skocznie i robiłam właśnie różne ewolucje, triki, skoki.
Czyli my w następnym odcinku możemy spróbować po tym przejechać, wcale nie umiejąc skręcać. No dobrze, ale jesteś brązową medalistką Mistrzostw Świata. Jak się dochodzi do takich sukcesów?
Trzeba być wytrwałym, trzeba kochać to, co się robi, trzeba temu poświęcać naprawdę masę czasu. Poza tym trzeba mieć świetnych trenerów już później w następnych etapach. Kilka porządnych wywrotek było, no ale jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz, jest takie przysłowie. No więc trzeba być wytrwałym i dążyć do celu.
Co teraz? Jaki plan na przyszłość?
W tej chwili jestem w trakcie leczenia kontuzji, dlatego jeszcze parę tygodni to będzie trwało. Natomiast tak w połowie marca chciałabym wyjechać do Stanów na zawody US Open. Później na zawody Chicken Jam, są to najwyższej rangi zawody organizowane przez Ticket to Ride. Następnie na zaproszenie Gretchen Breiler chciałem pojechać na taki photoshooting z dziewczynami, najlepszymi dziewczynami na świecie.
Mi w takim razie pozostaje trzymać tylko kciuki w tych jednopalczastych rękawiczkach, a my w przyszłym tygodniu spotykamy się na tym otoboksie. Pa, pa!
Pa, pa.